Zobaczcie, odpaliłem właśnie nowego laptopa HP Victus. Jest tutaj zainstalowany Windows 11 i przy połączeniu z internetem nie mogę przejść dalej. Wymaga ode mnie przyłączenia się do internetu, aby przeprowadzić dalszą konfigurację i logowanie się do konta w Microsoftie. Chciałbym się zalogować na konto lokalne. Co robię? Naciskam kombinację klawiszy Shift F10, pojawia się okno konsoli i wpisuję oobe\bypassnro, Enter. Urządzenie uruchomiło się ponownie, wybieram język, region, układ klawiatury i mam dostępny przycisk Nie mam internetu. Mogę teraz spokojnie założyć sobie konto lokalne bez konieczności logowania się do konta w Microsoftie.